Rybko, czy wy do siebie wrócicie? To uczucie było ciężkie. Nie od razu, ale z czasem zaczęło przygniatać. Tak jakby jedno z was musiało uginać się bardziej. Może było zbyt dużo starań, odpowiedzialności z jednej strony, a drugie próbowało to odsunąć. I choć wiele was łączyło, to czasem właśnie to potrafi też wiązać jak łańcuch. Może to było przywiązanie, wspólna przeszłość, której nie dało się łatwo zostawić. Ale to, co was łączyło, nie było wolnością. A ty potrzebujesz przestrzeni, gdzie nie trzeba udawać ani nic ratować. Czy wrócicie? To pytanie, które będzie się nasuwać. Ale odpowiedź nie zależy od losu. Zależy od tego, czy jedno z was zapyta wprost, czego naprawdę chcesz. Bo ta relacja nie może być ciężarem, tylko wyborem. A wybór miłości to nie impuls, ale decyzja, że idziemy uczciwie razem. Zapraszam na prywatne sesje tarota.